Przeczytam fajny komentarz Wam teraz od widza. Panie kolego, chciałbym napisać, że od malutkiego jeździłem na village do dziadków, co prawda dookoła żniw, zbiorów warzyw różnych i trochę trzody, więc bez ścinania lasów, ale w wieku sześciu lat odkleszczałem skrzynię biegów w C trzysta trzydzieści. No ja w swoim C trzysta dwadzieścia osiem też często to robiłem, tylko trochę w późniejszym wieku. Kochany ciapek. Kiedy chciałem jechać trochę szybciej, to wciskałem palcem pedał poniżej podłogi. No, <laughs> kurde, nie? Tam jest to wycięcie w podłodze, wciska się, żeby jechać jak najszybciej. Do lasu to tylko po opał i T P dwukołówką z ciapkiem bądź C trzysta sześćdziesiąt. Kurde, to już jest wypas. Pomimo że dzisiaj na co dzień jestem trzydziestoczwartolevelowym łodzianinem, kurde, to masz wyższy level ode mnie, kurde, ale jesteś w prime, tak więc jest dobrze. Mega mam sentyment do tamtych czasów. Dziękuję Ci, że Twoje filmy często przypominają mi fajne sytuacje z dzieciństwa. Dzięki, byczku, że podobają Ci się moje filmy. Taka jedna na przykład. Kiedyś kuzyn poproszony, żeby przestawić traktor, odpiął dyszel od przyczepy, zapomniał, żeby odłączyć wąż od kipowania i jak ruszył ze sprzęgła w C trzysta sześćdziesiąt trzy P, o, czy Perkins chyba, nie? Tak jak właśnie jeden z rybkarz mówi, to nie jest sześćdziesiąt, to jest Perkins. Na jedynce to była niezła jazda. Wujek wiadomo lekko zły, a ja płakałem ze śmiechu, bo wyglądało to, jakby Jaś Fasola w niego wstąpił. Dobrze. A więc tak, dlaczego to przeczytałem? Bo doceniam właśnie takie fajne komentarze i dzięki za to, że Wam się podobają te moje filmy. Możecie się dzielić, ja czytam te komentarze, może nie zawsze odpisuję, ale większość z nich czytam. Dzięki za ten komentarz i powodzenia, byczku. Niedługo trzydziesty piąty level, u mnie jeszcze nawet nie ma trzydziestego, tak więc stay hard i widzimy się wkrótce.